Chrupiące tofu, pieczone słodkie ziemniaki i sos orzechowy brzmi jak idealna kolacja. Piekarnik rozgrzej do 200 stopni i ustaw termoobieg. Batata pokrojonego w kostkę wyłóż na blachę. Polej oliwą z oliwek. Posyp solą, pieprzem, tymiankiem i czosnkiem granulowanym. Dokładnie wymieszaj i piecz przez 20 minut. Tofu odsącz z nadmiaru wody za pomocą ręcznika papierowego i pokrój w kostkę. Dopraw solą, pieprzem, czosnkiem granulowanym i sosem sojowym. Następnie posyp skrobią ziemniaczaną, aby pokryła równomiernie tofu. Na blachę z warzywami wyłóż tofu, dodaj różyczki brokuła i paprykę. Całość piecz przez kolejne 20 minut, aż tofu będzie złociste i chrupiące. Wszystkie składniki na sos wymieszaj w misce. Pod koniec pieczenia wylej sos na całą blachę i zapiecz jeszcze przez 5 minut. Zawartość blachy podziel na 3 porcje i przełóż do szklanych pojemników. Posiłki z piekarnika są szybkie w przygotowaniu i z minimalnym sprzątaniem.